Cześć. Pracujesz z tarotem prywatnie lub zawodowo? Może ukończyłaś, ukończyłeś kurs, ale czujesz, że potrzebujesz głębi. Posłuchaj. Jeśli jesteś tarocistą lub tarocistką, na pewno znasz rozkład krzyż. Ale czy wiesz, że krzyż nie tylko pokazuje przyszłość, że jest czymś znacznie, znacznie głębszym? Dla mnie jest to najważniejszy rozkład. Tak uczę na moim kursie. Rozkład do głębokiego wglądu, do czytania pola. Krzyż nie mówi tylko, co się wydarzy. On pokazuje, gdzie jesteś, co w tobie woła o uwagę, co chce być zobaczone, co domaga się prawdy, gdzie jest źródło, gdzie jest sens. Kiedy wchodzisz w krzyż, nie patrzysz już tylko w karty, patrzysz w siebie. To jest podróż w głąb siebie, do miejsca, gdzie pole zaczyna mówić. A tarot staje się wtedy lustrem, lustrem tego, kim jesteś i kim właśnie się stajesz. Jeśli chcesz doświadczyć czytania krzyża jako lustra pola, zapraszam Cię na webinar 29 stycznia Krzyż jako lustro pola. Link do zapisu pod filmem.